Ej, weź ktoś daj mi suba, bo ja chcę zobaczyć, czy to działa ze dwóch na chwilę. Weź ktoś z was na Discordzie, daj mi suba.
A gdzieś ty jest? I, i, jak to się da, daje te suba? Słyszysz?
Daj subskrypcję po prostu.
Yy... Gdzie to jest?
Wcho- Wejdź, wejdź na YouTube'a. Wejdź na YouTube'a. Przez Wantera kanał.
A no i... Ale tego linka daj.
No to idź przez Wantera, znaczy po prostu na Wanterze, na tym, jak to masz, na... W opisie masz to. Bo Wantera.
Właśnie linka masz do kanału.
Jak coś, jak coś, to jest taki test live, bo patrzę, czy coś działa. I w ogóle zobaczcie, to to fajnie wygląda, to co zrobiłem. <laughs>
Ja tak to wbiję do ciebie, już zobaczę, co czekaj. Luknę tak szybko, nie? Tu do Wantera wracam, żeby nie było. Nie?
Ta. Żeby nie strzelał z dupy.
No nice zrobiłeś, tam z lewej strony na górze, ta?
Z lewej strony, przecież wszystko z lewej strony, prawo subskrypcje i na dole donaty.
A z prawej strony, no. Nice. Nice porobione. Ładnie ogarnięte. Dobra, wracam do Wantera.
I weź, ale weź ktoś donate'a daj, bo chcę zobaczyć, jak to działa.
<laughs> E, przelew Hartu.
Ale nie tego donate'a.
A jakiego Wenta?
Znaczy subskrypcję, Jezu, subskrypcję.
A ja suba dałem przecież ci już tam.
Ale ktoś inny niech da suba z, od nas, bo wiem, że ktoś na pewno nie dał.
No to już, czekaj, tylko... Kurwa. Mm. Czekaj, zaraz ci dam już. Sekunda. Już tylko wchodzę.
Ale to Dudni na tym basie to jest masakra mocno, serio.
Co jest masakra?
Kopię. Na tym, nutka na bocie, N C S-y, jak zrobią na basie u mnie. Na schawkach.
Zobaczymy, czy działa i zobaczymy, czy działa, tylko zasubskrybuj. <laughs>
Mhm. Ty jesteś ten Martix Music?
Ja Matrix Music, a on jest ten, y, Hartu.
Nie, jestem ten drugi. Hartu.
Jest ten Matrix Music.
No już.
To mi też możesz dać suba, bo dziękuję bardzo. Co dwa dni nowa nutka wlatuje. Jeśli właśnie wyleciała już jedna, nie?
Mhm. No masz, dałem ci suba.
Eee, dałeś mi suba?
Dałem.
I... Działa! <laughs>
A co sobie wziąłeś? Masz nutkę jakąś, czy nie? Co do suba?
Donata z Twitcha. Że subskrypcję z Twitcha. Mateusz Piękniak dał mi suba, normalnie, dziękuję.
Widzisz, kurwa, jaki dobry jestem.
Jadłem już dawno. <laughs> Haha.
Ej, ty!
Co?
Hartu, ty tu byłeś w S F dopiero, nie?
No. No.
To gdzieś, nie, bo ja też jadę i...
Dobra, to ja wyłączam live'a, bo to był